Doznać łaski oczyszczenia z grzechów, ale tak jak na spowiedzi. Wielu z was, kochani, pyta w tym czasie, nie? Kiedy dużo kościołów jest zamkniętych, też jest bardzo słaby dostęp do różnych księży, no bo trochę nie ma jak, nie? No nie ma się co oszukiwać. Wielu z was pyta, no ale jak mam się wyspowiadać? To co to teraz zrobić, nie? No, kochani, jeżeli będziecie mieli taką możliwość przed świętami, żeby trafić gdzieś do kościoła, gdzie będzie jakiś kapłan, gdzie będzie spowiedź, gdzie będzie możliwość się wyspowiadania, to będzie pewnie w niewielu wypadkach możliwe, nie? No nie da się znowu zrobić wielkich kolejek, no bo są warunki, jakie są. Ale to posłuchajcie tego, co powiedział ostatnio papież Franciszek w kazaniu świętej Marty. Powiedział, przecież mamy w katechizmie naukę o żalu doskonałym. Co to znaczy? Kochani, kiedy będzie dzisiaj ten moment Komunii Świętej, usiądź przed Panem Jezusem. Usiądź przed Panem Jezusem. W twoim domu. Wzbudź w sobie żal doskonały. Co to jest żal doskonały? Żal doskonały polega na tym, że nie żałujemy tego, że zgrzeszyliśmy, tylko żałujemy tego, że Boga nie kochaliśmy. Żal doskonały polega na tym, że nie koncentrujemy się na naszych grzechach, na tym, że jesteśmy słabi, na tym, że znowu zawiedliśmy, tylko że obraziliśmy miłość Bożą. Żal doskonały jest tak naprawdę miłością względem Pana Boga, że Panie Boże, przepraszam, że Cię obrażam, że tym, co robię, jakby kaleczę Twoją miłość, ranię Ciebie. Że z miłości do Ciebie po prostu jest mi tak strasznie przykro, że Cię obraziłem. I kochani, jeżeli ktoś wzbudzi sobie żal doskonały, to uwaga, doznaje miłosierdzia Bożego takiego jak w spowiedzi. Kochani, żal doskonały oczywiście jest do tego nam potrzebny, żeby korzystać z miłosierdzia Bożego, kiedy nie ma dostępu do kapłana. Żal doskonały mówi oczywiście również, że potem, kiedy już będzie wreszcie okazja do spowiedzi, to należy do spowiedzi pójść i wszystkie te grzechy wyznać przy następnej spowiedzi. Ale kochani, może być tak, że następna spowiedź będzie dopiero, nie wiem, za miesiąc, za 2 miesiące, bo nie będzie dostępu. Oczywiście, jeżeli jest dostęp, to trzeba pójść. I kochani, tak, kiedyś przy najbliższej spowiedzi trzeba będzie wszystkie grzechy wyznać, które macie. Ale skoro teraz nie mamy takiej możliwości, kochani, usiądźcie dzisiaj przed Jezusem i wyznajcie względem Niego swoje grzechy, czyli połóżcie to błoto na oczach. Damy sobie taki czas, kochani, przy Komunii Świętej. Połóżcie to błoto na oczy. Jezu, taki jestem, z tym błotem na mojej twarzy. I potem go poproście, Jezu, ale ja Cię kocham i bardzo żałuję tego, że obraziłem Twoją miłość, że zniszczyłem naszą relację, że nie jesteśmy już znowu blisko. I kochani, dotknie Cię wtedy Boże miłosierdzie. Tak samo jak w spowiedzi. Jezus zmyje, posłany zmyje z Twojej twarzy to błoto. To jest w ogóle niesamowite.
Może, kochani, właśnie po to mamy ten czas. Czas, kiedy sprawujemy Eucharystię w domach, kiedy ja siedzę przy stole, wy siedzicie przy swoich stołach. Nie mamy dostępu do kościoła bardzo często, nie mamy dostępu do Eucharystii takiej na żywo. Nie mamy dostępu do spowiedzi świętej. I może Bóg chce nas nauczyć, kochani, że miłosierdzie Jego można przyjmować w każdej sekundzie, w każdej chwili. Że oczywiście te wszystkie nasze instytucje, one są strasznie potrzebne i broń Boże, żeby ktoś je negował. To nie o to chodzi, kochani, nie. One są bardzo potrzebne. Ale jak się okazuje, kochani, one nie są istotą. Wiemy to niby od zawsze, tylko jakoś my w Kościele ciągle o tym zapominamy. One nie są istotą. Istotą jest to, że ty z sercem staniesz przed Bogiem. I kiedy oczywiście jest normalny czas i to się może dziać w sakramencie, tak, to się ma dziać w sakramencie. Ale kiedy go nie mamy, to Jezus mówi: stawaj przede mną, kochaj mnie, wyraź swoją skruchę z miłości do mnie. Nie z żalu nad sobą, tylko z miłości do mnie. A ja ci zabiorę twoje grzechy. Ja ci to błoto zmyję. Ja myślę, że dokładnie to wiedział Dawid. Dawid wiedział, że jest kochany, że Bóg go chce i że nawet w dolinie po prostu płaczu, kiedy szedł w dolinie płaczu, wiedział, że doznaje Bożego miłosierdzia, że Bóg go ciągle kocha, że Bóg go wybrał kiedyś, dziesiątki lat wcześniej, a Boże wybrania są nieodwołalne. Kochani, chciałbym, żebyśmy dzisiaj to właśnie zrobili w trakcie, kiedy będzie Komunia Święta. Ale to jeszcze was potem w Komunii Świętej.